Witam wszystkich, dzisiaj będziemy sprawdzać mity w Brookhaven. Przygotowałem parę mitów dla was. A, i dajcie w ogóle znać, co myślicie o moim głosie, bo chyba pierwszy raz pokazuję go tak na żywo, więc możecie zostawić za to subika. A ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A pierwszym mitem, jaki dzisiaj sobie sprawdzimy, jest ten oto dom. Znajduje się on przy tym jeziorku, gdzie jest jacht i w ogóle nie wiem dokładnie, gdzie to jest, bo się nie znam na Roblox, ale dobra, idziemy. Więc tak, podobnież, jeśli wejdziemy tędy i wejdziemy na tą kabinę prysznicową, to będziemy... O! Rzeczywiście coś tu jest. Można tu rzeczywiście wejść. Mamy tutaj klapę na strych, ale to, co jest tutaj niepokojące, to ta lalka właśnie. O to się wszystko rozchodzi. Mamy tutaj lalkę, która zdecydowanie nie wygląda jak zwykła lalka. W sensie wyglądać wygląda, ale ma taki nietuzinkowy uśmiech. Mamy tutaj też jakieś klocki, inne klocki, lustro. Nie wiem, po co to tu lustro. Krzesło. Wydaje mi się, że tego krzesła tutaj nie powinno być, bo kto by siedział na strychu. Ale nie wiem, nie moja sprawa. Możemy sobie zgasić światło. Więc mit jak najbardziej potwierdzam. Rzeczywiście znajduje się tutaj strych, na który da się wejść i dodatkowo są na nim inne rzeczy. W ogóle dajcie znać, jak oceniacie mojego skina i zostawcie suba, żebym miał na innego skina. Następnym tajemniczym miejscem, które sobie odwiedzimy, jest cmentarz. Tak, kto by szedł na cmentarz, co nie? Ale ja tam pójdę, bo podobnież można się dostać tam pod ziemię. Bardzo ciekawe. Myślę, że w inny sposób można się dostać pod ziemię na cmentarzu, ale może to jeszcze nie teraz, więc dobra. Idziemy. Nie mam pojęcia, gdzie jest ten cmentarz, dlatego może mi zająć trochę szukanie go. A drugi mit dzisiejszego dnia znajduje się właśnie tu przede mną, czyli jest to ten basen. No, sam basen sobie tak średnio jest mitem, ale sprawdzimy, czy da się wejść pod niego, bo podobnież się da i podobnież mają być tam tunele, które zaprowadzą nas do ciekawych miejsc. Więc tak, może zjedźmy sobie tym. Teraz tak, wykierowuje to nas idealnie tutaj. Musimy podobno wejść do tego rogu. O, rzeczywiście gdzieś się dostałem. Czekajcie, przybliżę. Dobra, jestem gdzieś. Rzeczywiście są tu jakieś tunele. Okej, jest więcej. Zobaczymy, co to jest. Tutaj mamy jakąś taką piwnicę. Mamy światła. Tędy zobaczymy, co stąd można zrobić. Aha, tędy wychodzimy tyłem. Nie wiem, gdzie jesteśmy, szczerze mówiąc. Nie znam się na Roblox. Ale dobra. Aha, jesteśmy tutaj. Dobra. Ciekawe, ciekawe. Ale podobno da się tędy także dostać do banku, więc zaraz to sprawdzimy. Trzeba tylko iść tędy.
I jakoś... Tak? A, dobra, tędy do góry. Okej. Co teraz? Aha. No nieźle, rzeczywiście można się tędy dostać do banku, jak ktoś się zastanawiał. Prosto do sejfu, nie trzeba nic tu robić, chociaż nie wiem, czy trzeba coś robić, więc mit jak najbardziej potwierdzam. Rzeczywiście da się dostać do środka banku, no, poprzez wentylację i inne wenty. Tam macie to. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie jest basen, chociaż to raczej tylko ja taki jestem, to jest tutaj. I przechodzimy do następnego mitu. Właśnie powróciłem i dowiedziałem się, gdzie jest cmentarz. Oczywiście nie od przemiłego community Brookhaven, bo mi nie chcieli powiedzieć. W sensie, olali mnie, tak, olali mnie. Mnie olali, dobra. Ale mniejsza z tym. Jesteśmy na Brookhaven cmentarz. I tak, mamy tutaj dziurę, gdzie nic nie ma. To jest miejsce prawdopodobnie dla mnie. Aha, można sobie podpisać. Nie, super. Okej, tu jest dla mnie miejsce i możemy sobie tu w to wejść. I niby można to kliknąć, ale w sumie to nic się chyba nie dzieje, jak to klikam. Może muszę podskoczyć. Nie. No po prostu można sobie tu wejść, jakby ktoś chciał się, nie wiem, położyć 3 stopy pod ziemią, to akurat dla niego miejsce. Dobra, następny mit być może już nie działa, ponieważ była aktualizacja pokoju w motelu. O kurde. To aktualizacja pokoju w motelu, ale najpierw jest trochę bardziej złożony niż każdy inny, który dzisiaj sprawdzaliśmy. Najpierw musimy się udać do szpitala, tylko muszę go znaleźć. Okej. Jesteśmy. I teraz tak, trzeba tu jakoś wejść od tyłu. Dobra, teraz to, a nie, teraz tędy. Okej, wchodzimy tędy. I jesteśmy w takim rozpadającym się szpitalu. Trochę creepy na ogół, ale dobra, bez przesady. Nie jest tak źle. Teraz chodzimy tędy. I teraz tak, o, musimy kliknąć na to. My mamy takiego tutaj coś. Dobra. I teraz musimy zmienić nasze położenie. A dokładniej musimy iść do biblioteki. Tylko muszę ją najpierw znaleźć, bo nie wiem, gdzie jest. Okej, udało mi się znaleźć wreszcie bibliotekę. Więc teraz wchodzimy tutaj. Wchodzimy na tą półkę. Wchodzimy na tą półkę. I jest tutaj książka, taka czerwona. Bierzemy ją. I tak. Teraz jak już mamy tą przepiękną książkę, musimy skierować się do motelu.
Okej, dobra, prawie przegapiłem. I teraz, podobnież, jeśli wynajmiemy sobie jakiś pokój, powinien on być niestandardowy, więc 3, 4. Okej, nic się nie stało dosłownie. Ale może po prostu trzeba ten... Okej, widzę, że coś się stało. Patrzcie. Będziecie mieli teraz porównanie zwykłego pokoju i tego, który mamy tutaj. Tu stało się coś niedobrego, tu stało się coś niedobrego. Łazienka oczywiście też jest cała rozwalona. Ja bym tu szczerze mówiąc nie mieszkał, ale dobra, idziemy stąd. Okej, do następnego mitu będziemy także potrzebowali tej czerwonej książki, którą sobie wzięliśmy, więc idziemy. Ktoś tu na koniu jedzie. Ciekawa rzecz. Idziemy sobie do tego muzeum. To jest muzeum? Nie, chwila. Tutaj. Chyba. Nie, nie tutaj. Chwila. Tutaj? Nie tutaj. Może tutaj jednak? Jednak nie tutaj. Chwila, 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 chwila. Jaką tu flagę? Niestety nie udało mi się znaleźć tego muzeum. Obstawiam, że prawdopodobnie zostało gdzieś przeniesione, bo skoro był tam mit, to obstawiam, że działa, tylko nie mogę go znaleźć. Bo ogólnie muzeum powinno być tutaj, ale jak widać, no jest to jakaś restauracja, więc jeśli ktoś ma informacje na temat tego, gdzie zostało przeniesione, lub być może zostało po prostu usunięte, tego też nie jestem pewien, to może mi podsyłać w komentarzach, ja chętnie przeczytam. A na chwilę obecną muszę niestety obalić tego mita, bo nie mam go nawet jak sprawdzić. Więc nie mam pojęcia, gdzie to usunęli. Ale jeśli dotrwaliście do tego momentu w filmie, to oglądajcie do końca i zostawcie suba i łapkę w górę, bo potrzebuję Robuxów na nowego skina.